Decydując się na naukę w Zespole Szkół Rolniczych w Lututowie, mogliśmy wybierać z bogatego asortymentu zawodów.
Technik architektury krajobrazu,
Technik ekonomista,
technik mechanizacji rolnictwa, mechanik, operator pojazdów i maszyn rolniczych,
technik rolnik, kucharz małej gastronomii.
liceum profilowane o profilu ekonomiczno-administracyjnym. Ja wybrałam technika ekonomistę.
A ja wybrałem technika mechanizacji rolnictwa. To był strzał w dziesiątkę. Możemy bowiem kształcić się w szkole o sześćdziesięciosześcioletniej tradycji, ale doskonale dostosowanej do wymogów dwudziestego pierwszego wieku. Wykwalifikowana kadra pedagogiczna, indywidualne podejście do ucznia, życzliwa atmosfera, bardzo dobra baza technodydaktyczna, praktyki zawodowe w kraju i za granicą stwarzają każdemu z nas warunki indywidualnego rozwoju.
Przy szkole funkcjonuje internat, który zapewnia nam komfortowe warunki mieszkaniowe w dwu-, trzyosobowych pokojach. Do naszej dyspozycji jest stołówka oferująca całodzienne wyżywienie, a także szereg atrakcji kulturalno-rekreacyjnych, między innymi bilard, tenis stołowy, sprzęt audiowizualny, komputery z podłączeniem do internetu, siłownia. Pracownia symulacyjna jest mózgiem technikum ekonomicznego. Jest dla nas źródłem praktycznego pozyskiwania wiedzy, dającej możliwości zdania egzaminu zawodowego, ponadto prowadzenia w przyszłości własnej firmy, pracy w biurze i dalszej edukacji ekonomicznej na różnych kierunkach. W Technikum Architektury Krajobrazu daje nam możliwość rozwinięcia pasji rysowania i projektowania. Umiejętności praktyczne zdobywamy na terenie szkoły, w parku przyszkolnym i szkółce roślin ozdobnych. W pracowni zawodowej korzystamy z profesjonalnego sprzętu do projektowania, przyrządów kreślarskich, urządzeń geodezyjnych. Po ukończeniu szkoły możemy być zatrudnieni w przedsiębiorstwach projektowania, zakładania i pielęgnacji terenów zieleni, możemy prowadzić własną działalność gospodarczą lub kontynuować naukę na studiach.
W pracowni diagnostyki pojazdów uczymy się diagnozowania i naprawy samochodów i ciągników rolniczych. Są to umiejętności niezbędne zarówno dla technika mechanizacji rolnictwa, jak i mechanika, operatora pojazdów i maszyn rolniczych.
Jako świadomi Europejczycy nie ograniczamy się jedynie do nauki języka ojczystego. W naszej szkole uczymy się trzech języków obcych: angielskiego, niemieckiego i rosyjskiego. I to nie tylko w zakresie ogólnym, ale również poznajemy specjalistyczny język zawodowy.
Nasza pracownia chemiczna to najlepiej wyposażone laboratorium w rejonie. Doświadczenia chemiczne są niezwykle ekscytujące, aż od czasu do czasu coś wybuchnie. W naszej szkole stawia się na wysoki rozwój sprawności fizycznej. W związku z tym mamy do dyspozycji salę gimnastyczną, nowoczesną siłownię, a w okresie letnim możemy korzystać z kompleksu sportowo-rekreacyjnego Orlik. Dla szczególnie zainteresowanych sportem w nowym roku szkolnym zostanie otwarte liceum ogólnokształcące, klasa sportowa o specjalności piłka siatkowa. W szkole oprócz pogłębiania wiedzy i umiejętności technicznych zdobywamy bezpłatnie prawo jazdy kategorii B i T oraz uprawnienia operatora kombajnów zbożowych. Na takim właśnie nowoczesnym sprzęcie pracujemy na zajęciach praktycznych, co przekłada się również na zdawalność egzaminów zawodowych, znacznie wyższą niż średnia krajowa. Dzięki temu jestem pewien, że czas spędzony w tej szkole to dobra inwestycja w moją przyszłość.
Jeżeli jesteś nastawiony na sukces, chcesz być dobrze nauczany i w miłej atmosferze, zapraszamy!